Siemano widzowie, dzisiaj robimy, jakby to ująć, przypadek nie sądzę, wszystko mam dzisiaj czerwone.
No sobie. Ale
Wywar z Świątek, bubble tea,
nowe jakieś.
już zjedzony lód Ali, teraz to jest zupa,
Chupa chups. Chupa chups, jakby ktoś pytał, w Żabce.
tak.
Buty również.
I robimy test tego bubble tea i też tego Oshee.
Wywaru!
Wywaru z jakichś świątek. Tak w ogóle mam różową torbę, różowy portfel.
A ja mam różowe buty.
No właśnie, jeszcze czekaj, no i nieważne już. Dobra, to robimy.
Otwieramy.
Dawaj, odkręcaj bubble tea.
To pierwsze. To łatwo poszło. Kurde, znowu diabelskie.
Kiedyś trafiłam na tym barka bez tego tu.
O, powąchaj sobie.
Oh my gosh, ale ładnie pachnie.
Zobaczcie, tak to w środku wygląda.
Spójrzcie, ej, u was to wygląda jak roztopiony błyszczyk.
Pokaż. Pokaż.
Kurde, trzymaj kamerę, a ja...
Pokaż.
Spójrzcie.
O, i faktycznie, no. Dobra, to ty pierwsza próbuj.
Ale nie pokazuj twarzy.
Wiem, wiem. No.
Mega dobre, ale do kulek się nie mogę dołapać.
Dobra, teraz ja.
Gdyby była słomka, to bym się dołapała.
No bo w tamtym drugim były.
Mhm. No i jak? Good, good.
Dobre.
Dobra.
Czekaj, spróbuję kulkę złapać.
Tak w ogóle nazywa się to Ajcha i to jest smak truskawkowy.
Bubble tea drink. Jeszcze było zielone jabłko.
I tak, było zielone jabłko. Jak ty się dołapiesz do kulki, to powiedz.
Mhm.
Mm.
Kurde, to miałbyś więcej tych kulek.
Dobra, postaw to już, zaraz się dołapiesz.
Mm.
A teraz zakręć to i trzymaj mi kamerę, bo będę oczy otwierała.
Mhm. Wywar!
Wywar z Świątek, Oshee jedno i to samo. Tak w ogóle krew jest czerwona. Dym, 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 dym.
Tak macie to.
Bang, bang.
To wygląda jak galaretka. I zobacz, daj to.
Czekajcie, piję.
Dobra. Testuj. Zobacz.
Dobre.
Jest taka jedna galaretka w Primusie i to ma dosłownie ten sam kolor, jak taka galaretka jedna.
Aha. Dobra.
Dobra.
Spójrzcie sobie.
Dziwne.
A teraz kto to wypije? O, to jest pytanie, bo na pewno nie ja.
A, ojoj.
Ty zabierasz wywar z Świątek, bo ja mam w domu.
Dobra.
I możecie znaleźć coś takiego w Żabce. Chyba, ile tam było?
Nie wiem.
Chyba 6 zł, już nie pamiętam.
No jakoś tak. Dobra, to...
Ale dzisiaj jak kupowałyśmy rzeczy, to to wyglądało, jakbyśmy robili jakiś challenge cały dzień na czerwono, bo czerwone oczy, czerwone bubble tea czerwony lód Ali. <laughs> Moja różowa torebka.
Co jest? Tyle wypijam i żadnej kulki.
Czekaj.
Przecież są te folijki.
Najlepiej spożyć przed pierwszym 11. A, to za rok, dobra, nieważne. Dobra, to my się z wami żegnamy i ogólnie to przepraszam was za to, że przez 10 dni, no przez 11 czy tam 12. Czekaj. Nie było żadnych odcinków, bo byłam na koloniach.
Mam kulkę.
No. I jak smakuje?
Trochę jak woda.
Okej, dobra, żegnamy się, bajo jajo, do zobaczenia!
Nie.